Cześć, witam serdecznie dziewczyny, bo tu głównie jednak do mnie zaglądają dziewczyny. Miło Was gościć po raz kolejny na moim kanale. Dla tych osób, które mnie nie znają, przedstawię się. Mam na imię Beata, a to jest kanał na temat mojego hobby, mojej pasji, na którym poruszam głównie tematy związane z dzierganiem na drutach. A ja Was tutaj dzisiaj witam z takim błyskiem, połyskiem, cekinowym sweterkiem, który dokończyłam w tym roku, bo musiałam go poprawić, dlatego że jeden rękaw miał za wąski, nie mogłam go w ogóle tutaj, słuchajcie, podciągnąć, co mnie irytowało, więc stwierdziłam, że jak już jest poprawiony, to mogę się Wam w nim pokazać. Czy ja jestem taka cekinowa, dziewczyny? Jestem cekinowa trochę, to znaczy tak, wydaje mi się, że z racji tego, że jestem zodiakalnym bliźniakiem, to lubię zmiany i raz podoba mi się taki, słuchajcie, minimalizm, podobają mi się takie naturalne kolory, nawet styl, powiedziałabym, taki retro. A mam takie dni, kiedy lubię kolory i mam też taki czas w roku, kiedy lubię właśnie wyjść na jakieś przyjęcie czy na Sylwestra, ubierając coś cekinowego. I marzył mi się właśnie taki sweterek cekinowy i taki sweterek w tamtym roku zrobiłam. Bałam się, że nie dam rady tego zrobić, no ale się udało, więc na początku opowiem Wam dzisiaj o tym sweterku. Zróbcie sobie koniecznie coś dobrego do picia. A ja mam tutaj, słuchajcie, kawkę. Kawkę czekolada z cynamonem i syrop karmelowy, do tego mleczko takie naturalne, prosto od krówki, a kawkę dostałam na święta od mojego syna i ma taki cudowny aromat. Dostałam również czekoladę gorzką, bo jadałam tylko czekoladę gorzką, ale ostatnio w ogóle nie jem czekolady, dlatego że no, jakaś alergia jakiś czas temu mnie dopadła, więc czekoladę odstawiłam. I tak, jutro mamy Sylwestra, bo tak nagrywam. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się ten filmik wrzucić na kanał. Mamy ogólnie karnawał i widzę też, że w sklepach włóczkowych dziewczyny proponują takie połączenia włóczek właśnie połyskujące, więc myślę, że to jest też odpowiedni czas na to, żeby parę słów powiedzieć o tym sweterku, który, powiem Wam, że robi niesamowitą furorę na żywo. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że mam jeszcze jeden sweterek moherowy, który zrobiłam w kolorze leśnej zieleni, taki oversize'owy. Ja już Wam go kiedyś pokazywałam i ja wolę tamten sweterek, no tamten mi się bardziej podoba, ale moje koleżanki, szczególnie z pracy, po prostu zachwycają się tym sweterkiem, tym kolorem. No jak ktoś jest, jak któraś z Was jest taką sroczką, to na pewno też wpadnie Wam w oko. I ja powiem Wam, że podejrzałam te sweterki u wschodnich dziewiarek już 2 lata temu. Tak zaobserwowałam, że one robią coś takiego i postanowiłam, że tak chcę taki sweterek. On mnie tak zmobilizuje do tego, żeby go zrobić, że ja go muszę zrobić, choćby nie wiem co. Musi mi się udać i muszę go zrobić. No i postanowiłam sobie wybrać włóczkę. Zaraz Wam pokażę, z czego ja w ogóle wykonałam ten sweterek. I jestem naprawdę zdziwiona tym, że udało mi się tak kolorystycznie połączyć w zasadzie włóczkę z nitką z cekinami. Te cekinki są takie malutkie, ale takie połyskujące, że udało mi się to zrobić dobrze kolorystycznie, bo dziewczyny, jeżeli zależy Wam na tym, żeby dobrze to zrobić, a nie jest to takie proste, dlatego że później próbowałam połączyć zieleń z zieloną nitką z cekinami i wcale nie podobała mi się ta próbka. A tutaj jak zrobiłam taką małą próbeczkę, chociaż słuchajcie, jeszcze a propos próbek, żeby mi to nie umknęło, ja robię ten błąd, że nie robię próbek i w tym roku postanowiłam, że będę zwracała uwagę na próbki, bo to jest bardzo ważna sprawa. No ale jak zrobiłam sobie taką małą próbkę tych dwóch materiałów, które połączyłam, to stwierdziłam, że super to będzie pasowało, że wyjdzie taki ładny kolorek i pasują do siebie. I teraz jakie ja wykorzystałam włóczki do tego? Mam taki segregator, podpatrzyłam u jednej z dziewczyn, które oglądam, chyba u pani Magdaleny, że ona właśnie sobie taki segregator założyła i wkłada do projektów, w sensie do wzorów też metki z włóczek. Ja tak zrobiłam, bo teraz to już bym, słuchajcie, nie pamiętała po takim czasie. I teraz nie będę pamiętała, czy to jest ta zieleń, czy to jest ten róż, ale ja, słuchajcie, to byście sobie musiały sprawdzić, gdybyście chciały taki róż sobie zrobić. Skorzystałam z tego moheru, aczkolwiek widzę, że dziewczyny właśnie z różnych sklepów internetowych Między innymi Kasia z Między Drutami czy sklep Biferno pokazuje inne mohery. Na pewno kiedyś się tymi moherami zainteresuję. I tutaj mam kolor 24 i 31 i nie pamiętam, który to był ten różowy, czy 24, czy 31. I w składzie 76% moheru i 24 jedwabiu. I powiem Wam, dziewczyny, że właśnie jeden z nich jest różowy, a drugi jest zielony. To jest taka leśna zieleń, z którego zrobiłam sweterek oversize'owy. Taki sam fason, tylko właśnie oversize. I do tego jeszcze, ponieważ bardzo mało mi tej włóczki zostało, tej różowej, tego moherku, ale nitki zostało mi więcej, to zaraz Wam pokażę, jak ta nitka wyglądała. I to była nitka Go Handmade Party Deluxe, właśnie w takim ostrym różu, w takiej fuksji. I teraz tak, skąd wzięłam projekt? Podlinkuję Wam na dole, bo jest to projekt darmowy, ale ja sobie go troszeczkę zmieniłam, to znaczy przy tym sweterku zmniejszyłam ten sweterek po prostu. Zrobiłam i krótszy, i te rękawy nie robiłam takie bufiaste, jak są w projekcie tej dziewczyny. Bardzo dobrze tłumaczy, dlatego teraz mam w planach zakupić jeszcze jeden jej projekt, sweterek taki wiązany, bo bardzo mi się podoba. Bardzo dobrze tłumaczy i też dodaje filmy instruktażowe i do tego sweterka właśnie, który chcę kupić, jest film cały instruktażowy, więc nie boję się, że sobie nie dam rady. A ten projekt darmowy to nie tylko wzór, ale też właśnie filmik wrzucony na YouTubie i on jest darmowy. Tutaj, jak widzicie, jest reglan. Mam nadzieję, że ja to, słuchajcie, dobrze wypowiadam. Reglan. O, tutaj tak to wygląda. I wstanę i pokażę Wam, jaki on jest, jeżeli chodzi o długość. Ostrzegam, że na dole mam dresy, ponieważ stawiam na wygodę w domu i dresy to <laughs> u mnie podstawa. A nie chciałam się tutaj jakoś, słuchajcie, tak specjalnie przebierać, tylko narzuciłam sobie ten sweterek, ale ja go lubię nosić z moją taką jedwabną, czarną sukienką. Bardzo ładnie wtedy wygląda, taką elegancką. A długościowo jest taki.
Początkowo zrobiłam krótszy, ale potem jak przymierzyłam, stwierdziłam, że jest za krótki i jeszcze go wydłużyłam. I tak a propos, żebym też nie zapomniała, to powiem Wam, że żałuję, że wcześniej nie kupiłam sobie, ale też nie były dostępne te żyłki. To jest świetna sprawa do mierzenia swetrów robionych od góry, bo możecie sobie przymierzyć w trakcie robienia sweterek, nie musicie ściągać drutów, kombinować, tylko nakładacie żyłkę na drut, ona się fajnie, jakby to powiedzieć, przyczepia do tego drutu, także na pewno nie spadną Wam oczka i możecie sobie sweterek przymierzyć. To jest świetna sprawa, to jest jeden z ostatnich moich zakupów, jeśli chodzi o akcesoria dziewiarskie i cieszę się, że mam te żyłki, bo naprawdę ułatwiają przymierzanie właśnie i dopasowanie długości sweterków, z czym wcześniej miałam problem, bo albo był za krótki, albo za długi, a teraz to wiem, jak to mniej więcej wygląda na bieżąco. I teraz tak, nie, czyli tak, nie zastosowałam się do tej włóczki, która tam jest proponowana w tym projekcie, tylko wybrałam sobie sama włóczkę. Ten sweterek ma, widzę, że zaczyna mi troszkę lampa szwankować, mam nadzieję, że ona już jest wiekowa. Mam nadzieję, że tu będzie do końca filmiku sprawna. I teraz tak, wybrałam sobie sama włóczkę. Ten sweterek ma, słuchajcie, jakieś tam drobne błędy, no ale to jest mój pierwszy taki sweterek robiony tak cienką włóczką i to jeszcze w połączeniu z tą nitką cekinkową i jestem z siebie dumna, że udało mi się go zrobić. To taki cukiereczek mój wymarzony. I co ja jeszcze chciałam powiedzieć? Ja robiłam chyba metalowymi drutami, nie, metalowymi drutami robiłam ten kolejny sweterek oversize'owy zielony, także ten na pewno robiłam drewnianymi drutami. Bardzo ciężko się moher pruje i jeszcze na dodatek z tymi cekinami to już w ogóle jest ciężka sprawa, bo no ciężko jest spruć później. Tak jak ten rękaw próbowałam poprawić, to ciężko mi było spruć ten moherek. Dziewczyny już nieraz w swoich filmikach mówiły, że ten moher się trudno pruje. Czy on gryzie? Ja jestem osobą bardzo wrażliwą na gryzienie i powiem Wam, Że on delikatnie mnie podgryza, tak. Nie jest tak, że jednak po takim dłuższym noszeniu zauważam, że delikatnie tam gdzieś mnie podgryza, tylko nie wiem, czy to jest związane z tym moherem. Chyba nie, chyba bardziej z tymi cekinkami, bo jak sobie pomyślę o tym zielonym sweterku, który jest podwójną nitką, no nie wiem, nie powiedziałam Wam, że tu zastosowałam jedną nitkę tego moheru i jedną nitkę z tymi cekinkami. A jak zrobiłam sweterek zielony, moherowy podwójną nitką tylko moheru, to tamten sweterek mnie nie gryzie. W tej chwili ja się czuję w nim dobrze, ale jak jest gdzieś cieplej, za ciepło, to wtedy czuję, że on mnie tam gdzieś trochę podgryza, więc jeżeli ktoś jest wrażliwy na gryzienie, no na takie drapanie, to troszeczkę tak. Ale ja sobie myślę, że to też jest kwestia tych cekinów i jak już jesteśmy przy cekinach, oczywiście jak macie jakieś pytania co do tego sweterka, to pytajcie, bo na Instagramie wiele dziewczyn mnie pytało o ten sweterek w różnych kwestiach. Więc jak macie jakieś pytania, o czymś nie powiedziałam, to po prostu piszcie. Ja Wam podlinkuję na dole, tak jak już mówiłam wcześniej, wzór do tego sweterka. Jak już jesteśmy przy cekinach, to też pokazywałam Wam, że zaczęłam top. A, bo ta nitka jeszcze, ta nitka z tymi cekinkami to jest nitka poliestrowa, ale ja później w Biferno znalazłam nitkę bawełnianą z cekinami, ale tu są już cekiny większe. Ja po prostu zakupiłam tę nitkę, dlatego że uwielbiam ten kolor. To jest mój ulubiony kolor i stwierdziłam, że sobie zrobię taki top, słuchajcie, do jeansów, na jakieś, no nie wiem, wyskoczenie z dziewczynami na jakąś kawkę, na jakiś wypad po prostu kobiecy. Czasami sobie robimy w takim swoim gronie jakieś kobiece spotkania. No to fajnie będzie mieć taki top, czy też, no nie wiem, gdzieś właśnie na taką luźną imprezę. I zobaczcie, jak mało zrobiłam. Ja go już Wam kilka razy pokazywałam. Robię drutami trójkami. Tylko wzięłam sobie jasne druty i to jest dobre, bo ta bawełna jest ciemniejsza. I naprawdę to powolutku, powolutku mi idzie. Myślę, że Ale tutaj to słuchajcie, wydaje mi się, że nie powinno mnie, chyba że te cekiny mnie będą, ale na razie póki co to w ogóle nie czuję, żeby mnie to podgryzało. Także może kwestia tego, że to jest ta bawełna. No, skusiła mnie ta nitka kolorem i po drugie tym, że tu jest właśnie bawełna, a nie nitka poliestrowa. No bo powiem Wam, że ten sweterek, jeżeli chodzi o jakość, to na pewno został <laughs> popsuty tą nitką, dlatego że no ona jest, to jest poliester, tak? Ale przez to, że jest to sztuczna nitka, to trzyma formę i nie rozciąga się w ogóle ten sweterek. To trzeba przyznać. Jeszcze a propos takich udziergów z błyskiem, to bardzo podobają mi się te włóczki, które pokazuje Kasia z Między Drutami. Szczególnie te włóczki, bodajże Ulala chyba się nazywają. I bardzo podobało mi się to połączenie, które wybrała Dagna Zielińska, czyli czerń w połączeniu ze srebrną nitką. Jestem ciekawa w ogóle, co Dagna stworzy z tego zestawienia. Ja bym widziała przepiękną sukienkę, taką właśnie zimową, z połączenia tych dwóch włóczek, ale na pewno nie dałabym rady jej zrobić w tym roku, także może na przyszły rok. Bardzo ładne są te włóczki z takim delikatnym połyskiem. Nie jest to taki błysk, no wiecie, taki jak ten, czyli no, niektórym może się nie podobać aż tak błyszczący udzierg. Wiadomo, rzecz gustu. Ale taka właśnie subtelna, delikatna, połyskująca niteczka, też mi się ten efekt bardzo, bardzo podoba. Ja zmierzam w tym kierunku, żeby to były bardzo fajne składy, żeby to był kaszmir, jedwab, merino. Chciałabym zrobić coś z tej alpaki, nigdy nie przerabiałam, ale ten projekt, który chcę zakupić z tym sznureczkiem, właśnie będzie z alpaki. No i oczywiście bardzo byłoby fajnie dotknąć, zobaczyć i może zrobić sobie Sophie Scarf z tej wikuni luksusowej, którą pokazywała Kasia z Między Drutami. Tym bardziej, że kolorek też taki naturalny ma ta wikunia, także no jakoś tak ciągnie mnie właśnie w te strony takich bardzo, bardzo dobrych składów. Tym bardziej, że na przykład płaszcz zimowy, który kupiłam sobie 6 lat temu, to był spory wydatek dla mnie, był to płaszcz wełniany. Jest cieniutki, jest cieplutki, jest świetny, jest uniwersalny, jest ponadczasowy, więc warto inwestować w dobre, uważam, w dobrej jakości materiały. No i co? To chyba tyle, co chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, pokazać.
A korzystając z tego, że jesteśmy przed Sylwestrem, przed Nowym Rokiem, życzyć Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego w Nowym Roku 2024. Spełnienia marzeń, realizacji celów, jakie sobie założycie na ten nowy rok. No i przede wszystkim realizacji projektów dzierganych. Ten świat udziergów jest tak piękny, słuchajcie, ja sobie tak myślę, że cieszę się bardzo, że tu jestem, że przerabiam sobie te sweterki, te czapki, topy i tak dalej. I bardzo mnie relaksuje to zajęcie. Poza tym przede wszystkim obserwuję i oglądam tutaj teraz materiały na YouTubie dziewczyn, które również mają taką pasję, takie hobby jak ja. I mam nadzieję, że uda mi się w tym roku, ja mam taki jeden cel, który Wam mogę zdradzić tutaj. Mam taki cel na przyszły rok, że byłoby świetnie, gdyby mi się udało pojechać na targi i spotkać się z tymi osobami, które tutaj oglądam i którymi się inspiruję. To by był taki mój cel dziewiarski na kolejny rok. Następny, o którym Wam mówiłam, to poświęcić więcej czasu na próbki. I myślę, że taki, żeby zająć się tylko takimi projektami, które naprawdę będą dla mnie ważne, bo tego czasu na dzierganie nie mam dużo i chciałabym, żeby to były właśnie takie projekty przemyślane. Życzcie mi spełnienia moich dziewiarskich marzeń. To tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych filmikach.